Julek i Filip w świecie przyrody, czyli seria przygodowych audiobajek o przyrodzie. Bo nasze bajki to przyroda opowiedziana na głos. Odcinek trzydziesty szósty. Przygoda na lodowcu. Czy to zima, czy to wiosna? Ostatnie dni okazały się zaskakująco ciepłe i słoneczne, będąc cichą zapowiedzią nadchodzącej wiosny. Zdawać by się mogło, że ta prawdziwa, biała zima z puszystym śniegiem i szczypiącym policzki mrozem wyruszyła już w daleką podróż, zostawiając miejsce na nadejście kolejnej pory roku, tej zielonej, pachnącej i tętniącej życiem. Mama powiedziała chłopcom, że jest teraz przedwiośnie, czyli taki specjalny czas pomiędzy zimą a wiosną. To moment, kiedy zima powoli się żegna, a wiosna jeszcze nie przyszła na dobre. Na dworze robi się cieplej, śnieg zaczyna topnieć lub już wcale go nie ma, a pierwsze rośliny budzą się do życia. Można już usłyszeć śpiew ptaków, a dni stają się coraz dłuższe. To znak, że wiosna jest już bardzo blisko. Julek i Filip wrócili właśnie ze szkoły, cali podekscytowani i zaaferowani. W szkole dowiedzieli się, że jest dzisiaj Dzień Niedźwiedzia Polarnego i z racji tego rozmawiali na lekcjach właśnie o tych niezwykłych zwierzętach. Bardzo lubili, kiedy w szkole mieli dużo zajęć o przyrodzie. To były ich ulubione tematy. Pełni chęci i zapału postanowili poczytać jeszcze kilka dodatkowych ciekawostek o niedźwiedziach polarnych z ich atlasu o zwierzętach. Swoje plecaki rzucili w kąt dużego pokoju, czego mama szczerze nie lubiła i wystarczyło jedno jej spojrzenie, aby plecaki wróciły na swoje miejsce. Julek chwycił atlas i usiadł przy stole w jadalni, wbijając zęby w czerwono-zielone jabłko, które chwycił z kuchennego blatu. Zaś obok niego usiadł Filip, obierając kolejną już mandarynkę. Z wielkim zainteresowaniem oglądali zdjęcia i ilustracje przedstawiające bohatera dzisiejszego dnia. Filip, czy wiesz, że... Zaczął mówić Julek, wciąż przerzucając kartki atlasu. Dorosły niedźwiedź polarny może mieć nawet trzy metry długości? Przecież to bardzo dużo. Filip przysunął się do Julka, spojrzał do atlasu i wskazał palcem na inny fragment tekstu oraz mapę świata. O, a tutaj jest napisane, że niedźwiedzie polarne zamieszkują tylko półkulę północną i żyją na zamarzniętych lodach Morza Arktycznego i... Filipek zmrużył oczy i starał się przeliterować cicho kilka trudniejszych słów.
Uznaje się, że niedźwiedź polarny jest jednym z największych drapieżników lądowych na świecie, ale w zasadzie on wcale nie żyje na lądzie, tylko na lodowej pokrywie. Nieźle, dodał na koniec. Julek chrupał w najlepsze swoje jabłko, zaś kiedy skończył, odłożył ogryzek na leżący na stole talerz. Nagle jego wzrok przykuł leżący obok talerza patyk. Najzwyklejszy patyk, trochę ubrudzony, trochę powyginany. Widać, że już swoje przeszedł. Niby zwykły, ale czyżby na pewno? Julek uśmiechnął się pod nosem. Filip, tego patyka tutaj nie było, orzekł zdecydowanym tonem. Masz rację. Przysiągłbym, że przed chwilą na stole znajdował się tylko nasz atlas i twój talerz na ogryzek, dodał poważnie Filip, znacząco spoglądając na Julka. Czy myślisz to samo, co ja? Julek przytaknął twierdząco głową. Mama z małym Miko przechadzała się po podwórku, zaś tata pracował w swoim gabinecie. Nikt z nich nie mógł podrzucić im tego patyka. O ile nie był to magiczny patyk, który zapraszał ich do kolejnej przyrodniczej przygody? Co nam szkodzi spróbować? Szepnął Julek, biorąc bez namysłu w dłoni jeden koniec patyka. Filip z bijącym sercem dołączył do brata. Spojrzał na niego ostatni raz, zanim chwycił drugi koniec patyka w dłonie. Nagle cały świat zawirował i rozmył się jak akwarele na obrazie. Coraz szybciej i szybciej poczuli na policzkach podmuch mroźnego powietrza, zaś przez zamknięte powieki zaczęło się raptem przebijać jasne i intensywne światło. Usłyszeli krzyk mew oraz poczuli zapach wody. Filip niepewnie otworzył oczy, które szybko musiał zasłonić dłonią, bo poraziła go wszechogarniająca biel. Zauważył, że na dłoni ma ciepłą rękawiczkę. Spojrzał w prawą stronę, gdzie zdawało mu się, że znajdował się Julek mruczący coś pod nosem. Czyżby wypowiedział słowo Arktyka? Filip! Tym razem Julek powiedział to głośno i wyraźnie. Dryfujemy na krze lodowej. Filip gwałtownie rozejrzał się wokół siebie. Siedział na ubitym białym śniegu pokrywającym wielki płat skutego lodu, który nieśpiesznie i leniwie unosił się na wodzie. Niedaleko nich znajdowała się wielka lodowa góra. Zdawało mu się, że to musiał być lodowiec, o którym dopiero co czytał. Wszystko wokół było w biało-szarych barwach, na tle wyraźnie odcinającego się błękitnego nieba. Julek również rozglądał się dookoła, oceniając ich sytuację i położenie. W ręku trzymał mocno ich magiczny patyk i tym razem nie zamierzał go wypuścić z dłoni ani na chwilę.
Uszanowanko, szanowni panowie! Zawołał radosny, ale bardzo mocny i pewny siebie głos. Chłopcy gwałtownie odwrócili się w kierunku, skąd wydawało im się nadchodzi ten niespodziewany głos. Na twarzy Julka momentalnie zawitał wielki uśmiech od ucha do ucha. Udało się! Szepnął bardziej do siebie, ale zaraz dodał bardzo głośno. Serwus, niedźwiedziu polarny! Miło cię spotkać! Widzę, że przywiódł was do mojej mroźnej krainy magiczny patyk, odpowiedział uprzejmie niedźwiedź. Cóż za miłe spotkanie, szczególnie, że my niedźwiedzie polarne jesteśmy samotnikami i rzadko mamy towarzystwo. Wielki, puszysty niedźwiedź polarny wylegiwał się w najlepszy na niedaleko dryfującej krze lodowej. Gdyby nie ten mróz i zimno, chłopcy mogliby przysiąc, że ich nowy znajomy wyleguje się na plaży. Miał masywne ciało oraz długie łapy z szerokimi stopami. Białe futro wyglądało na gęste i ciepłe, bo niedźwiedź w ogóle nie sprawiał wrażenia, że jest mu zimno. Gdyby nie jego czarny nos i oczy, chłopcom trudno byłoby go wypatrzyć na tym morzu pełnym białych, pływających płatów lodu. Do tego miał dość małe uszy i krótki ogon, ale chłopcy wiedzieli dlaczego, aby ograniczyć straty ciepła. Nagle Filip gwałtownie pokręcił głową, bo stracił z oczu niedźwiedzia. Przecież przed chwilą go widział. Julek! Zawołał do brata. Gdzie się podział nasz biały misiek? I w tym momencie niedźwiedź polarny wyskoczył z lodowatej wody jak torpeda, stając na czterech łapach na kolejnej krze lodowej. Otrzepał swoje mokre futro, rozbryzgując we wszystkie strony krople zimnej wody. Chłopcy radośnie się zaśmiali, zaś Julek powiedział: Jesteś świetnym pływakiem i nurkiem, niedźwiedziu. A i owszem, odparł dumnie niedźwiedź. Nurkuję z otwartymi oczami. Ciekawe, czy wy tak potraficie? Oj nie, zaśmiał się Filipek. Do nurkowania potrzebujemy specjalnych okularów do pływania. My, niedźwiedzie polarne, musimy doskonale pływać i nurkować, aby zdobywać nasze pożywienie. Do polowania potrzebujemy pokrywy lodowej, bo tam żyją foki, które są naszą podstawową dietą, wytłumaczył cierpliwie niedźwiedź. Rzeczywiście, czytaliśmy o tym w atlasie, powiedział Julek. Choć muszę przyznać, że trochę szkoda mi tych małych, słodkich fok, dodał na koniec nieco przepraszająco. Niedźwiedź polarny spojrzał na niego przyjaźnie. Rozumiem twoje odczucia, Ale wiedzcie, że w przyrodzie nic nie dzieje się bez przyczyny. My, niedźwiedzie polarne, jesteśmy drapieżnikami szczytowymi, co oznacza, że pomagamy utrzymać równowagę w przyrodzie. Bo wiecie, nie może być czegoś za mało ani za dużo. Przyroda zawsze dąży do równowagi. Zjadając foki, regulujemy ich liczebność. Bo jak będzie za dużo fok, to wyjedzą tyle ryb, że nie będzie ich starczyć dla innych zwierząt. Co więcej, pozostawiając resztki naszego posiłku, umożliwiamy przetrwanie na przykład lisom polarnym czy ptakom, które stołują się jeszcze po nas i dzięki temu mogą wypełniać swoją rolę w przyrodzie. Filip pokiwał głową z uznaniem. Słuchał niedźwiedzia bardzo uważnie. Ma to sens, miśku. I wiesz co? Fajnie, że się spotkaliśmy, bo dziś jest na świecie Dzień Niedźwiedzia Polarnego, dodał ciepło. Biały niedźwiedź ponownie stanął na cztery łapy, aż dryfująca kra lodowa niebezpiecznie się zakołysała. Wydał z siebie głośny ryk, podnosząc dumnie głowę do góry. Wow, mam swoje święto! To jak urodziny! Dodał uradowany, a potem spojrzał pytająco na chłopców. Mam nadzieję, że w tym dniu rozmawiacie trochę o zmianie klimatu, bo to jest coś dla mnie bardzo ważnego i byłbym szczęśliwy, jakbyście w moim dniu o tym rozmawiali. Julek zmarszczył brwi oraz swój mały nos, który już zdążył się zaczerwienić od tego mrozu, pomimo grubego szalika i ciepłej czapki prawie nachodzącej mu na oczy. No właśnie, czasem słyszymy to wyrażenie. Zmiana klimatu. Ale co to właściwie znaczy? Zapytał niedźwiedzia. Zmiana klimatu to sytuacja, w której pogoda na Ziemi zmienia się przez długi czas. Dawniej zimy były bardzo mroźne, a lata ciepłe, ale teraz robi się coraz cieplej, nawet tam, gdzie zawsze było dużo śniegu, jak tutaj, na biegunie północnym. Zaczął cierpliwie tłumaczyć niedźwiedź. Ale czy to źle? Zapytał zdziwiony Filipek. Przecież fajnie, jak jest ciepło. Równowaga przyrody, uśmiechnął się przypominająco niedźwiedź. Niestety, zmiana klimatu powoduje jej zachwianie. Tu, gdzie teraz się znajdujecie, jest biegun północny, czyli Arktyka. To taka biała czapka całej Ziemi, która chroni naszą planetę przed przegrzaniem. Tak jak wkładacie czapkę z daszkiem na plaży w słoneczny dzień. Albo smarujecie się kremem z filtrem, aby się nie poparzyć promieniami słońca. Bez tej białej czapki na ziemi będzie za gorąco. Niedźwiedź polarny popatrzył na chłopców smutnymi, czarnymi oczami.
Niestety jest teraz za ciepło w dużej mierze z powodu działalności człowieka, który pozostawia ogromny ślad węglowy na Ziemi. Ślad węglowy? Julek zrobił duże oczy ze zdziwienia. Ja coś takiego zostawiam? Co to jest? Jest to ilość zanieczyszczeń, które dostają się do powietrza przez wasze codzienne działania. Można go porównać do niewidzialnych odcisków stóp, które zostawiacie na ziemi, kiedy używacie prądu, jeździcie samochodem, budujecie drogi czy wycinacie lasy. To powoduje wzrost temperatury, a na koniec zmianę klimatu, a raczej jego ocieplenie. Ale niedźwiedziu, co ty masz z tym wspólnego? Bądź co bądź, Filip zadał bardzo trafne pytanie. Ja? Niedźwiedź znowu uśmiechnął się, tym razem smutno. Zmiana klimatu w pierwszej kolejności dotyka obszary, gdzie mieszkam, czyli Arktykę. Jeśli lodowiec się roztopi, nie będę miał gdzie mieszkać i polować, tak jak wiele innych arktycznych zwierząt. Stracę swój dom. Chłopcy poczuli ogromny sprzeciw na tę sytuację. Co mogą zrobić, aby zostawić mniejszy ślad węglowy? Przecież są dziećmi. Czy rzeczywiście mogą coś zrobić? Miśku, jak możemy ci pomóc? Zapytał po prostu Filip. Przypominajcie dorosłym o zmianie klimatu. Przypominajcie, co możecie wspólnie zrobić, aby zmniejszyć ślad węglowy, odparł spokojnie niedźwiedź. Wiem, że dorośli często się niepotrzebnie śpieszą i czasem zapominają o tych ważnych rzeczach. Czy możesz nam powiedzieć, co to może być takiego? Zapytał przejęty Julek. Oprócz nosa zaróżowiły mu się już policzki, ale teraz to nie był pewien, czy od mrozu, czy z przejęcia. Najważniejsze, co trzeba zrobić, to ograniczyć zanieczyszczenie powietrza, szczególnie gazem cieplarnianym towarzyszącym tym zanieczyszczeniom, jakim jest dwutlenek węgla. I wiecie co? Tutaj niedźwiedź zawiesił na chwilę głos, po czym dodał: w małych kroczkach drzemie wielka siła. Z przejęcia aż stanął na dwie nogi i rozszerzył swoje łapy. Był wielki i dostojny. Julek był przekonany, że ze swoim wzrostem wręcz przekroczył trzy metry wysokości, o których czytał w atlasie. Zamiast samochodu wybierajcie spacer lub rower do szkoły. A może hulajnogę? Jeśli macie możliwość, przesiądźcie się z auta do autobusu. Segregacja śmieci to bardzo ważne. Wyłączajcie światło w pokojach, jak was w nich nie ma. I dbajcie o duże drzewa. One produkują mnóstwo tlenu, który jest życiodajny dla naszej planety. Szanujcie i dbajcie o przyrodę, ale puścił do nich szelmowsko oczko. Akurat wam nie muszę tego mówić.
Niedźwiedź zaśmiał się serdecznie, a chłopcy uśmiechnęli się do niego. Co to był za przyjazny, wielki, biały misiek. Tyle im opowiedział i cierpliwie wytłumaczył. Na długo zapamiętają tę rozmowę. W tym momencie zawiał mroźny wiatr, zaś ich kra lodowa, na której dryfowali, zbliżała się do lodowca. Chłopcom robiło się coraz chłodniej, mimo ciepłego ubrania. Czuli, że czas wracać do domu i zacząć wdrażać te małe kroczki dbania o naszą planetę. Julek spojrzał na Filipa i podał mu drugi koniec patyka. Kiwnął do niego porozumiewawczo głową, dając znać, że najwyższy czas wrócić do domu. Filipek spojrzał ostatni raz na ich białego niedźwiedzia. Pomachał mu na pożegnanie i powiedział: Trzymaj się, misiek. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Czołem, chłopcy, pamiętajcie o małych kroczkach, zawołał miś, a potem skoczył do wody niczym profesjonalny nurek. Zadziwiające, jak tak duże zwierzę jest w stanie zwinnie i szybko pływać. W momencie, jak Filipek chwycił patyk, cały świat znowu wokół nich zawirował. Chłopcy mocno zamknęli oczy i poddali się tej magii. Pierwszy otworzył oczy Julek i zobaczył przed sobą atlas zwierząt, a obok niego ogryzek swojego jabłka na talerzu. Szybko spojrzał na Filipka, który wciąż mocno trzymał magiczny patyk. To była dla nich ważna przyrodnicza lekcja. Dowiedzieli się i zrozumieli, co oznacza zmiana klimatu i co mogą robić na co dzień, aby łagodzić jej skutki. Będą o tym pamiętać nie tylko w Dzień Niedźwiedzia Polarnego. Mam nadzieję, że wy też. No i ciekawe, co przyniesie kolejny dzień.